Po obiadku e, przychodzi czas na e, sesję. Zaczynają, przypomnę, grupa D, grupa C, grupa B i później grupa e, A. Jesteśmy w pitlane, bardzo fajne e, miejsce. To jest wszystko tutaj ograniczone, prędkość ograniczona, e, zasady są odpowiednie. Em, Dojeżdżamy właśnie do tamtego miejsca, do linii, jest czerwone światło, zielone, wjeżdżamy. Pierwsze okrążenie, takie można powiedzieć e, ostrożne, a potem dzida. Sesje przeważnie na trackdayach są dwudziestominutowe na tych dużych torach e, i e, potem mamy już e, szachownicę, czyli flagę oznaczającą koniec e, treningu. Zjeżdżamy e, okrążeniem zjazdowym, zjeżdżamy do padoku poprzez pit lane, e, no i czekamy około godzinki na swoją e, kolej. Uwielbiam atmosferę na padoku, e, ludzie sobie tutaj e, czasami grillują, grillują, odpoczywają, jest adrenalina. E, No i co? I zaraz pokażę Wam trochę relacji.